Jestem takim słodkim kotkiem i potrzebuję nowego domku, bo go w ogóle nie mam. Tutaj przede mną jest jakiś... Ej, kotku, mogę tu zamieszkać?
Nie ma takiej opcji, to jest mój domek dla kota. Nie wpuszczę cię nigdy, nawet włączam lasery.
Ej, no proszę, dlaczego nie mogę tutaj wejść? Ten domek jest taki fajny. A może uda mi się przez to przeskoczyć? Tak! O, nie, nie udało mi się!
No nie, kotku, ty jesteś taki biedny. Dobra, wejdź sobie tutaj na górę, zobacz, jak mieszkam.
Naprawdę, wow, co to jest za super chata dla kota? Ej, dobra, mogę tutaj zostać na zawsze, ty masz tyle jedzenia, co jest?
Nie no, zostaw to jedzenie, jest moje. Ten domek jest za mały na dwa koty. Wywalaj stąd w tej chwili, nawet włączam lasery.
No nie, czy ty mnie naprawdę wyrzuciłeś ze swojego domku? <laughs> Jestem takim biednym kotkiem, ale dobra, w takim razie muszę zbudować swój domek. On niestety nie jest w ogóle taki dobry jak ten domek mojego kolegi. Ale nie obchodzi mnie to, musimy zacząć go budować. Patrzcie, on też miał coś takiego i mój domek będzie taki zielony, wow! Stawiam tutaj tyle mechanizmów, które pomagają mi zarabiać więcej pieniążków, ale super, mam już tak dużo tych pieniędzy. I tutaj niestety nie mogę niczego już kupić, ale w tym miejscu, wow, tutaj buduję kolejne rzeczy, a patrzcie, tam w oddali są domki kotów, które wyglądają tak super w porównaniu do mojego słabego domku. Ja na to nie pozwolę i w ogóle nie mam już pieniążków, dlatego muszę ich troszkę kupić. Za 100 robuxów kupimy 100 tysięcy pieniędzy, żeby zbudować najlepszy domek dla kota na świecie. O, patrzcie, tutaj są nawet jakieś pudełka, a mogę się nimi bawić jak super.
Ej, kocie, co ty robisz? Twój domek jest taki słaby. Zobacz, jaki ja mam wysoki dom.
O czym ty mówisz? Wow, jaki ten domek jest wielgaśny! Ja też chcę mieć taki. Jak ty go tak dobrze zbudowałeś? O nie, ja muszę mieć lepszy.
Nigdy nie będziesz mieć takiego domku jak ja. Wypadł stąd, teraz na serio włączam lasery.
No i nie, nie mogę nawet do niego wejść, ale mam przypał. Mój domek na razie jest mega słaby, ale zobaczycie. Teraz go ulepszę tak mocno, że się Luczek zdziwi i nawet mam tutaj takie lasery, ale ja je dam na otwarte, żeby każdy mógł sobie wejść do mojego domku, bo ja nie jestem takim niemiłym kotkiem. Ja bardzo bym chciał, żeby inne kotki również ze mną zamieszkały i patrzcie, wow, zaczyna to naprawdę fajnie wyglądać i nawet zrobiłem tutaj schody na drugie piętro, ale fajnie, tylko patrzcie na domek tego żółtego kotka. O, on jest cały czas lepszy.
O, widzę, że tutaj brama jest otwarta. Wchodzę sobie przez te lasery. Gdzie jesteś, kocie?
No nie, co to ma być? Czemu ten kot do mnie wchodzi? To jest bardzo niemiłe. Czego ode mnie chcesz?
Nie chcę, żeby twój domek był największy, więc wyciągam taki miecz.
Ej, czekaj, kocie, dlaczego ty masz miecz w swoim pyszczku? Jak to śmiesznie wygląda. Przecież ty mnie nie zaatakujesz, nie?
Tak, śmieszy cię to, no to muszę cię zmartwić, bo miejsce na domek może być tylko jedno. Chodź tutaj!
Ała, co ty zrobiłeś? No nie! Ty głupi kocie, pokonałeś mnie! Twój miecz jest bardzo mocny. Nie, Z mojego domku, szybko, muszę aktywować lasery i wypadł stąd w tej chwili, nie chcę cię widzieć!
Nigdy stąd nie wyjdę, ten domek będzie mój, ohoho.
O nie, ten kotek chce przejąć mój domek, ale ja nie mogę mu na to pozwolić, tylko gdzie mógłbym kupić tutaj jakikolwiek miecz, żeby go pokonać? A, nie mam niczego, może się tutaj ukryje i będzie myślał, że mnie tu nie ma.
Gdzie ty jesteś, kocie? Ja mam taki super miecz, za chwilę cię pokonam.
O nie, dobra, patrzcie, jak się ukrywamy, proszę, żeby mnie tylko nie widział.
Chyba sobie poszedł. Dobra, idę do siebie do domku.
Ojeju, ale mam farta, widzieliście to? Ten kotek jest bardzo niebezpieczny. On miał w ogóle jakiś miecz w swoich ząbkach. Naprawdę nie chcę się z nim bić, ale czekajcie, ja tutaj robię kolejne piętro. Patrzcie na to i teraz mój domek jest tak wysoki jak domek tego kotka żółtego. <laughs> Haha, i co teraz? Ten żółty kotek wcale nie ma lepszego domku, a ja teraz wezmę tutaj moje pieniążki i mam aż 40 tysięcy, żeby móc zbudować jeszcze lepsze rzeczy. Na przykład tutaj taką roślinkę jedną i chwila, już mi się skończyła kasa, serio? Trudno, muszę kupić jej jeszcze więcej. Wow, tutaj dzięki temu mam troszeczkę więcej zdrowia i bardzo dobrze. I zobaczcie, nawet odblokowałem taki mega słaby młotek, dzięki któremu mogę się bić. Jakby przez przypadek ten kotek znowu mnie zaatakował. A czekajcie, on już ma nawet coś takiego. Taki karton na górze! Ej, kocie, jak ty to zrobiłeś? Ja też chcę coś takiego mieć!
Nigdy nie będziesz miał czegoś takiego, bo ja mam najlepszy koci domek, aha, ale ekstra.
No nie, ja będę mieć lepszy od ciebie, tylko chwileczkę, potrzebuję troszkę pieniędzy, żeby kupić to wszystko, a na razie zdobyłem tylko 34 tysiące, to mało, muszę iść do sklepu i kupić podwójną gotówkę, żeby mieć mnóstwo pieniążków oraz w tym miejscu widzę jakieś super rzeczy za robuxy, które też będą mi dawały mnóstwo kaski, a to wszystko dlatego, żeby zbudować ten najlepszy domek dla kota, bo na razie jest on fajny, ale to dalej nie jest to, ja potrzebuję o wiele więcej pieniędzy. I wiecie co? Wkurzył mnie ten kotek. Idę teraz do niego tutaj na chatę i patrzcie, jaki ja mam młotek. Ej, chcesz się bić? Chodź tu, zaraz ci przywalę.
Ej, czekaj, czy ty teraz masz jakiś młotek? Co to jest?
Patrz na to, widzisz to? Ale cię teraz zniszczę. Chodź tutaj, a masz, biję cię.
O nie, w moim domu, no nie, ja wyciągam mój miecz, chodź tutaj!
A co to ma być? Nie, ty mnie pokonałeś! Uuu, jesteś taki dobry! No nie wytrzymam. Ten kotek i tak pomimo tego, że ja mam takie super młotki, mnie pokonał. Ale dobra, patrzcie na to, ja teraz naprawdę zaczynam mocno ulepszać mój domek i my robimy teraz przejście na drugie piętro. I czekajcie, co to są za schodki? A, to jest coś takiego dla kotków. Mogę tutaj wejść i się tak przeteleportuję. I zobaczcie, mój domek się już robi coraz większy. I za chwileczkę go skończymy. To będzie najbogatszy domek dla kota na świecie.
I tak ci się nie uda więcej zrobić, bo potem kosztuje to bardzo dużo kasy, a ty jesteś słaby, kocie.
Faktycznie.
Faktycznie, tamten kotek ma rację, ja kupiłem tyle gotówki, a już jej nie mam, o. Dobra, wiesz co, wkurzyłeś mnie. W takim razie kupię nieskończoną ilość pieniędzy za 3000 robuxów. W takim razie będę mógł ulepszyć mój domek kota do woli. I uwaga, muszę tylko teraz zejść na dół po moją nieskończoną gotówkę, której jest strasznie dużo. I zobaczcie, ile teraz mamy pieniędzy. I chwila, mój domek zmienił się na niebieski. On jest chyba teraz lepszy.
Jaki ładny ty masz domek, mogę do siebie dołączyć, fajny kolor.
Słyszycie tego kotka? Nie ma szans. Ja muszę teraz kupić wszystko po kolei. Tak, zacznę to kupować i nie pozwolę żadnemu kotkowi tutaj wejść, bo tamten kotek też mi nie pozwalał, więc ja nie mogę być gorszy. A odblokowałem już kolejne piętro i patrzcie na to. O, stawiamy znowu mnóstwo ścian i mnóstwo jakichś dziwnych rzeczy z kartonów. No w sumie kotki takie rzeczy uwielbiają, bawić się w takie kartony, więc ten kotek musi być naprawdę mocny. I chwileczkę, nawet kupiłem chyba ostateczne piętro. Ej, co to ma być? Ten mój dom dla kota jest taki mocny!
Proszę wpuść mnie, na pewno nic ci nie zrobię.
Kotku, co ty tutaj robisz? No dobra, wiesz co, mogę ci pokazać, jak go buduję. Zobacz, ten domek jest taki wielki, a twój, on jest tam, <laughs> haha. Ale on jest słaby, chodź za mną. Ja już mam tyle pieniędzy, że mogę kupić wszystko. Patrz, tutaj jest moje pierwsze piętro, a to dopiero początek. Teraz wchodzisz tutaj i nawet możemy wejść jeszcze wyżej. Czaisz to na samą górę. Jesteśmy teraz na dachu i pokażę ci, jak to ulepszam. Uwaga, zobacz na to. Kupuję tutaj po kolei wszystko, co się da, bo ja tak naprawdę mam nieskończoną ilość kasy. I co? To prawda, że to wszystko jest mega drogie, ale teraz mnie na to stać, bo mam nieskończoną ilość kasy. I zobacz, co się tutaj stało. Ej, czy to nie jest raj dla kotków? No patrz, ile tutaj jest rzeczy do zabawy.
Wiesz co, bardzo mi się podoba ta chatka i to jest w ogóle epicki kolor ten niebieski, muszę cię zabić!
Ej, co ty robisz, kotku? Nie, on mnie rozwalił. Wywalaj z tego domku, kocie. Jak chcesz być dla mnie taki niemiły, to nie ma szans, że razem zamieszkamy.
No weź proszę wpuść mnie, ty masz taką fajną tą chatę, bym tutaj został.
Nie ma opcji, ty mnie zabiłeś. Teraz włączyłem tutaj lasery i żaden kotek tutaj nie wejdzie, dopóki nie skończę mojego najlepszego domku. Jesteśmy już na górze i zacznijmy kupować po kolei jakąś rampę. Możemy teraz na spokojnie tutaj wejść, nawet łóżeczko dla kota. Ej, naprawdę domek dla kota musi być taki wielki? No nie wiem. W każdym razie mi się naprawdę podoba i czekajcie, jestem już tak wysoko. Ej, co się tutaj dzieje? Wow, ja jestem nad chmurami. Ja praktycznie nie widzę żadnego innego domku kota. I tutaj mam nawet taki wielki plakat, ale te koty są słodziutkie. Uwielbiam ten domek, ale to dalej nie jest to. Zobaczcie, ja mogę go jeszcze mocniej ulepszyć. Serio, to jeszcze nie jest koniec. Ten domek dla kota robi się taki ogromny, które to już jest piętro. Ej, nie mam pojęcia. W tym miejscu nawet jest jakaś ryba i zobaczcie, koty, które robią mi sushi. No tak, bo kotki to uwielbiają. Ja cię kręcę. Ja naprawdę Nie wiedziałem, że ten domek dla kota może być taki mocny. I patrzcie, mam nawet taki miecz. Tylko że on jest drewniany. To chyba nie jest zbyt dobre, ale trudno. Ja chcę kupować tutaj wszystko na maksa. Zaczynamy to ulepszać i patrzcie, tutaj już na samej górze mamy kolejne zabawy dla kota i nawet lepsze rzeczy. Wow! Ja naprawdę nie wiem, kiedy ja to skończę, bo ten domek jest taki ogromny.
Ej, kotku, proszę, zejdź do mnie, wpuść mnie, błagam, nie mam gdzie mieszkać.
No nie wiem, ty mnie ostatnio zabiłeś, ja tutaj kupuję kolejne rzeczy. Chyba nie będę w ogóle zwracać na ciebie uwagę, bo ty tylko i wyłącznie chcesz mnie rozwalić.
Nie no, nie będę już używać mojego miecza, naprawdę, będziemy razem tutaj mieszkać.
Naprawdę? Ale przysięgasz, że nic mi nie zrobisz?
No jasne, że tak, please, otwórz tą bramę.
O, no dobra, wiecie co? Troszeczkę źle się czuję, że ten mały kotek tam jest na dole, a ja cały czas kupuję tutaj coraz lepsze rzeczy. Dobra, skaczę! Wow, ale super! Mój domek jest taki wielki. I co tam, kotku, chcesz tu wejść?
Proszę, wyłącz te lasery, będziemy tutaj mieszkać razem. Bo mój domek jest taki słaby i przemaka w deszczu.
No dobra, wiesz co, możemy w sumie mieszkać razem. Chodź, pokażę ci tutaj na samej górze, jakie rzeczy tutaj zbudowałem, bo jest ich naprawdę wiele. Ty tego nie widziałeś, ale spójrz tylko na to. Tutaj mam nawet własnych kucharzy, którzy przygotowywują dla mnie rybkę, bo ja jestem naprawdę głodnym kotkiem, a to nie jest wszystko. Patrz tutaj, na górze mam jeszcze więcej rzeczy. Możemy się bawić, mieszkać i ten domek jest taki wielki.
To jest najlepszy domek na świecie, będziemy tutaj mieszkać najlepiej jak się da.
No pewnie, że tak, ale poczekaj chwilę, to jeszcze nie jest koniec. Wiesz o tym, kotku, że mogę kupić kolejne piętro. I chwila, znowu kucharzy, w sumie przyda się. Jedna rybka będzie dla ciebie, a druga dla mnie.
Jesteś najlepszy, zawsze chciałem mieć takiego kolegę jak ty.
No wiem o tym, bo ja jestem miły, a ty dla mnie taki nie byłeś, ale wiesz co, wybaczam ci. Teraz mam już tyle pieniążków, że nie jestem zły. I nawet tutaj mamy akwarium, ale czekaj chwilę, ja już się gubię. Możemy wejść jeszcze wyżej i patrz, mamy największy domek dla kota na świecie. I tutaj mamy akwarium. Nie ma wyższego domku, serio, chodź za mną, ja chcę go odblokować do końca. Chwila, czy ja mogę tutaj wpaść? A, możemy się tutaj kąpać z rybkami.
O nie, kotku, lepiej tutaj nie wchodzić, bo się jeszcze utopimy.
Patrz na to, tutaj nawet mamy takie haki, które łowią ryby. I zobacz, odblokowałem takiego słodkiego fioletowego kotka. Czy on nie jest śliczny?
On mi przypomina kogoś, jakąś straszną postać, ale nie, on jest bardzo fajny.
No wiedziałem, on jest taki dobry. I czekaj, uwaga, ulepszam to na maksa. Teraz tutaj zrobimy największe miejsce dla rybek. Czaisz to? Jesteśmy już tak wysoko. I chwila, tutaj obok nas jest ktoś, kto ma również wielki domek dla kota.
Dawaj, musisz być lepszy od niego, musimy mieć lepszą chatę.
No pewnie, że tak, robimy to cały czas, muszę być lepszy i chwila, jestem teraz serio wysoko. My to zaraz skończymy, kotku, to będzie oficjalnie największy domek dla kota na świecie. I uwaga, patrz na to, zbudowałem już wszystko, to jest koniec. Teraz wystarczy, że wejdziemy na ostatnie piętro i jesteś gotowy, jesteśmy Nad chmurkami. To jest serio mega wysokie. Zobaczmy, co będzie tutaj na samym końcu. Wow! Udało nam się! Odblokowaliśmy najlepszego kotka i mamy największy domek dla kota na świecie. Możemy tutaj mieszkać całe życie i on jest taki ogromny.